W pierwszym dwudziestoleciu istnienia N H L skład ligi mocno się zmieniał. Trudne czasy powojenne, rywalizacja z innymi organizacjami hokejowymi i wreszcie wielki kryzys z lat trzydziestych sprawiły, że nowe drużyny pojawiały się i błyskawicznie niemal znikały. Gdy w czterdziestym drugim roku zawieszono działalność ekipy New York bądź Brooklyn Americans, w rywalizacji przez kolejnych dwadzieścia pięć lat pozostało tylko sześć zespołów, które do dziś znamy oczywiście jako Original Six. Skuteczna eliminacja najgroźniejszych konkurentów i bardzo ograniczony rynek powodowały, że tylko garstka najlepszych hokeistów mogła liczyć na miejsce w N H L. Do tego ci najsilniejsi finansowo i sportowo ściągali w swoje szeregi kolejne talenty, dość mocno drenując rynek i pozostawiając rywalom zawodników wyraźnie słabszych. To prowadziło do coraz większych kłopotów dla ligi, dla mnie stając się jednak dzisiaj okazją, by zaprosić Was na kolejną odsłonę retrostacji N H L w P L, w której postaram się przybliżyć Wam losy jednej z dziwniejszych instytucji draftowych w historii N H L. Zapraszam. Pierwsze dziesięć sezonów, gdy w zmaganiach o Puchar Stanleya uczestniczyły ekipy z oryginalnej szóstki, przebiegały pod wyraźne dyktando trzech drużyn. Toronto Maple Leafs mogli się pochwalić w tym okresie pięcioma mistrzowskimi tytułami, Detroit Red Wings trzema, Montreal Canadiens dwoma. Co więcej, w czterozespołowej fazie playoff w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim pięćdziesiątym drugim Czerwone Skrzydła za każdym razem awansowały do decydującej części zmagań o Puchar Stanleya. Habs i Leafs w tym okresie tylko po jednym razie nie zdołały wywalczyć miejsca w czołowej czwórce sezonu zasadniczego. Po drugiej stronie barykady znalazły się natomiast drużyny Chicago Blackhawks oraz New York Rangers, które ośmiokrotnie rywalizację kończyły już na przełomie lutego i marca. N H L stała się ligą dwóch prędkości, a podział między faworytów i outsiderów był nie tylko wyraźny, ale i niezwykle trwały. Taka sytuacja stawała się coraz bardziej kłopotliwa dla władz N H L oraz właścicieli klubów. Jedni bawili się nieźle i sporo zarabiali, tocząc regularnie batalie o najwyższe cele, natomiast pozostali z trudem wiązali koniec z końcem, sportowo szorując po dnie i próbując utrzymać przy sobie widzów oraz sponsorów. Ówczesny prezydent N H L, Clarence Campbell, uznał, że czas najwyższy podjąć działania na poziomie ligi. W pięćdziesiątym drugim roku w trakcie wrześniowego spotkania właścicieli klubów w Chicago zaprezentował swój autorski projekt specjalnego draftu, który pozwoliłby rokrocznie wzmacniać najsłabszych w stawce i zwiększać sportową rywalizację. Pomysłem był tak zwany Intra-League Draft, mający dać Blackhawks czy Rangers szansę na pozyskanie zawodników pozostających na kontrakcie w zespołach z czołówki, co miało docelowo umożliwić wyrównywanie się poziomu.
Nie było wielką tajemnicą, że bycie sportową czołówką ligi pozwalało Maple Leafs, Canadiens czy Red Wings być również na sporym finansowym plusie. Tym samym mogli sobie pozwolić na oferowanie najwyższych kontraktów, utrzymywanie licznych kadr oraz ściąganie z rynku najlepszych graczy. Pozostałe kluby często musiały się obejść smakiem, pozyskując zawodników słabszych, ale za to tańszych. Częstą praktyką było również oddawanie najdroższych w utrzymaniu hokeistów w zamian za gotówkę, dzięki której możliwe było dalsze funkcjonowanie w lidze. W takich okolicznościach prezydent Campbell wraz ze swoimi współpracownikami przedstawili gremium właścicieli propozycję specjalnego draftu, który umożliwiałby nadanie rywalizacji o Puchar Stanleya nowego wymiaru, wyciągając N H L ze swoistego letargu, w który zapadło od dłuższego czasu. Draft miał mieć miejsce w okolicach trzydziestego kwietnia każdego roku, czyli po zakończeniu zmagań ligowych, a każdy z klubów mógł zastrzec po piętnastu graczy z pola oraz po jednym bramkarzu, którzy byliby wyłączeni z listy dostępnych zawodników. Wybór dokonywany byłby w porządku odwrotnym do miejsc zajętych po sezonie zasadniczym, a rekompensata dla klubu tracącego zawodnika wynieść miała dziesięć tysięcy dolarów. Po przeprowadzeniu rozmów i negocjacji, negocjacji z gronem właścicielskim ustalono ostateczne zasady tak zwanego Interleague Draft. W takich okolicznościach prezydent Campbell wraz ze swoimi współpracownikami przedstawili gremium właścicieli propozycję specjalnego draftu, który umożliwiałby nadanie rywalizacji o Puchar Stanleya nowego wymiaru, wyciągając N H L ze swoistego letargu, w który zapadło od dłuższego czasu. Draft miał mieć miejsce w okolicach trzydziestego kwietnia każdego roku, po zakończeniu zmagań ligowych, a każdy z klubów mógł zastrzec po piętnastu graczy z pola oraz po jednym bramkarzu, którzy byliby wyłączeni z listy dostępnych zawodników. Wybór dokonywany byłby w porządku odwrotnym do miejsc zajętych po sezonie zasadniczym, a rekompensata dla klubu tracącego zawodnika wynieść miała dziesięć tysięcy dolarów. Po przeprowadzeniu rozmów i negocjacji z gronem właścicielskim ustalono ostateczne zasady tego tak zwanego intra-league draftu, czyli takiego draftu wewnętrznego. Pozwolono zastrzec aż dwudziestu zawodników z pola i dwóch bramkarzy, co oczywiście mocno skurczyło listę potencjalnych wzmocnień dla najsłabszych zespołów. Zestawienie graczy zastrzeżonych miało być udostępniane przez wszystkie drużyny na tydzień przed dniem planowanego draftu, a jego datę przesunięto na początek rozgrywek. Pozostawiono założenie, że wybór byłby dokonywany w odwrotnej kolejności do miejsc zajętych po sezonie zasadniczym poprzedniego sezonu, ale postanowiono, co istotne, mocniej wesprzeć ligowych outsiderów, dając im możliwość wybierania dwukrotnie na początku draftu. Czyli wybierano w układzie szósta drużyna piąta, szósta piąta, czwarta, trzecia, druga i pierwsza, czyli łącznie osiem wyborów w pierwszej rundzie oraz klasycznie szósta, piąta, czwarta, trzecia, druga i pierwsza w ewentualnych kolejnych rundach, gdyby były potrzebne.
Ustalono ponadto, że pozyskanie w takim przypadku gracza oznacza, że nie można go wypożyczyć ani wytransferować do innego zespołu przez najbliższy rok. Z konieczności umieszczania na liście zastrzeżonych zwolniono również pierwotnie graczy bez kontraktu zawodowego, czyli tych amatorów, do których prawa przysługiwały poszczególnym klubom, a ostatecznie zdecydowano, że wszyscy hokeiści poniżej dwudziestego drugiego roku życia, którzy nie zagrali więcej niż czterech meczów w N H L, nie będą brani pod uwagę przy okazji tego draftu. piątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku tak zwany Intra-League Draft odbył się po raz pierwszy, ale nie przyniósł żadnych zmian kadrowych. Kilka miesięcy później na kolejnym ze spotkań Rady Właścicieli zdecydowano o zmniejszeniu liczby zastrzeżonych graczy z pola z dwudziestu do osiemnastu, jednocześnie godząc się jednak na podwyższenie tej liczby w przypadku bramkarzy z dwóch dotychczasowych do trzech. Istotne zmiany zno-, dotyczyły również kwoty rekompensaty, podwyższonej o pięć tysięcy dolarów do kwoty piętnastu tysięcy oraz terminu draftu, który przed sezonem pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery miał mieć miejsce na trzy tygodnie przed startem rozgrywek. Zaplanowana na dziesiątego września pięćdziesiątego trzeciego roku procedura ponownie nie przyniosła jednak żadnych roszad. Pierwsze lata pokazywały, jak wiele praktyce brakuje do teorii. Projekt przygotowany przez N H L wydawał się słuszny, ale liczne jego zmiany w stosunku do pierwotnego planu, jak również kwestia dość znaczących kosztów, powodowały, że nie dochodziło do żadnych ruchów. Płacenie piętnastu tysięcy dolarów, co równało się dwu-trzyletnim zarobkom czołowych zawodników ligi, za pozyskanie gracza, który był numerem dwudziestym czy dwudziestym piątym w nawet najlepszej drużynie, przedstawicielom ligowych outsiderów wydawało się niezbyt rozsądnym pomysłem. Wykluczenie z tego procederu młodych, perspektywicznych graczy dodatkowo sprawiało, że nie było chętnych do inwestowania znaczącej kwoty na hokeistów, którzy w wielu przypadkach najlepsze czasy mieli już za sobą. W pięćdziesiątym czwartym roku doszło do premierowej transakcji. Blackhawks zdecydowali się pozyskać z Canadiens środkowego Johnny'ego McCormacka. Ciężko powiedzieć, by był to gracz wybitny. Owszem, miał na koncie około dwieście pięćdziesiąt spotkań w N H L oraz dwa puchary Stanleya z Maple Leafs i Habs, ale nigdy nie pełnił znaczniejszej roli w którymkolwiek z zespołów. Zresztą w Chicago spędził tylko rok. Oddano go bez większego żalu w wymianie z Red Wings. Wzmocnienie zespołu poprzez Intra-League Draft niespecjalnie się sprawdzało. W kolejnych latach okazywało się, że kłopotliwy staje się też termin przeprowadzania tego draftu. Klubom mocno nie pasowało, by z początkiem września przygotowywać listy graczy zastrzeżonych, bowiem w tym momencie rozpoczynali dopiero przedsezonowe obozy, w trakcie których określano przydatność znacznej części zawodników z kadry. Dlatego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku spróbowano przeprowadzić go w czerwcu. Okazało się, że był najbardziej interesujący w dotychczasowej historii, bowiem doszło w jego trakcie aż do dwóch transakcji. Co ciekawe jednak, drużyny z miejsc cztery sześć, czyli te najsłabsze w poprzednim sezonie, nie zdecydowały się na żaden ruch, natomiast trzeci po sezonie zasadni-, zasadniczym poprzedniego sezonu Rangers sięgnęli po obrońcę Larry'ego Kahana z Maple Leafs, natomiast drudzy Red Wings pozyskali napastnika Toma McCarthy'ego, uszczuplając w ten sposób kadrę nowojorskich strażników.
Następne lata zaczęły przynosić nieco liczniejsze transakcje, choć próżno było w nich szukać nazwisk, które miały zmienić losy swoich nowych zespołów. Kibice mogli się więc co najwyżej emocjonować, emocjonować ciekawostkami przy tych okazjach. Na przykład dyskutując o pierwszym w N H L graczu o libańskich korzeniach, to John Hanna, czy o pochodzącym z rodziny węgierskich emigrantów z Zakarpacia Branko Horwacie. Z nieoczekiwaną pomocą władzom, władzom N H L przychodzili jednak sami menedżerowie klubów. W pięćdziesiątym ósmym roku doszło do aż dziesięciu transakcji, przy czym połowę stanowili gracze New York Rangers. Menedżer Nowojorczyków, Muzz Patrick, poza listą chronionych pozostawił bowiem aż ośmiu zawodników, którzy regularnie grywali w poprzednich sezonach w barwach strażników, w tym na przykład świetnego bramkarza Gumpa Worsleya. Nim, czyli Gumpem Worsleyem, nikt akurat się nie zainteresował, ale nowego pracodawcę znaleźli między innymi Jack Evans czy Danny Lewicki. Szybko wówczas okazało się też, że Blackhawks i Canadiens przy okazji tamtej, tamtego draftu zaplanowali błyskawiczne wymiany z udziałem nowo pozyskanych zawodników, ale wówczas z interwencją wystąpił sam Clarence Campbell, czyli prezydent ligi. Przypomniał, że zgodnie z nowymi regułami zawodnik pozyskany w ramach Intra-League Draft musi przejść przez listę odrzutków, czyli przez waivers, nim będzie mógł być odesłany na farmę bądź wymieniony. Dodatkowo menedżer New York Rangers, czyli wspominany już Muzz Patrick, poinformował, że jeśli ekipy z Montrealu i Chicago będą podtrzymywać wolę takich transferów z udziałem jego byłych graczy, on przy okazji przechodzenia ich przez waivers po prostu zdecyduje się na ich przechwycenie, zyskując ponownie swoich zawodników i mając po piętnaście tysięcy dolarów za każdego z nich w kieszeni. Przy okazji draftu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku na liście obok kilku znaczących zawodników Rangers pojawił się również Ted Lindsay. Miał za sobą bardzo słaby sezon po wymuszonym transferze z Detroit do Chicago. Gdy Jastrzębie sięgnęły w trakcie draftu po Ala Arboura, ich menedżer Tommy Ivan uczynił dostępnym właśnie Terrible Teda. Lindsay był jednak wówczas, można powiedzieć, gorącym kartoflem, którego nie do końca chciano mieć w zespole. Zaangażowany w tworzenie związku zawodowego napastnik miał na pieńku z większością oficjeli w N H L i nie było chętnych, którzy zechcieliby wyciągnąć do niego pomocną dłoń. Rok później podwyższono o kolejne pięć tysięcy dolarów kwotę rekompensaty, ale pomimo tego transakcji stawało się coraz więcej. Uaktywniły się drużyny z dołu ligowej tabeli, które miały prawo do dwóch wyborów w pierwszej rundzie draftu. Jednym, tutaj przykładem Red Wings, pomagało to szybko wrócić do czołówki, innym, przykładem Rangers, inni mogli po prostu przez kilka lat z rzędu wybierać nawet dwukrotnie i niewiele to wpływało na ich losy.
Na liście pozyskiwanych zawodników zaczęły się pojawiać te same nazwiska. Larry Hillman to jest taki jeden z przykładów, który w pięćdziesiątym siódmym roku zamienił Red Wings na Blackhawks. Trzy lata później przeniósł się przy okazji draftu z Bruins do Maple Leafs. A w sumie był draftowany bodaj pięciokrotnie w swojej karierze w ramach Intra-League Draft. Nie brakowało przy okazji tego draftu także kontrowersji. Jedną ze znaczniejszych była ta związana z Billym McNeilem. Po dwudziestoczterolatka sięgnęli strażnicy, ale on już kilka miesięcy wcześniej formalnie w ramach wymiany z udziałem między innymi weterana Reda Kelly'ego zamienił Detroit na Nowy Jork. Młody gracz, podobnie zresztą jak weteran Kelly, odmówił wtedy gry dla Rangers i poinformował o zakończeniu kariery. Dodatkowo media z Toronto donosiły, że menedżer Red Wings Jack Adams zmuszał Kelly'ego, by ten cały poprzedni sezon zagrał z uszkodzoną kostką. Transfer ostatecznie wycofano, ale gdy strażnicy sięgnęli po McNeila w drafcie, ten ponownie przeprowadził woltę, odmówił gry dla Nowojorczyków, co skończyło się ponownym powrotem do Detroit. Szału jednak nie zrobił, szybko lądując na farmie w Edmonton. Sporo działo się przy okazji draftu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Czerwcowy nabór spowodował kilka znaczących roszad kadrowych. W pierwszej rundzie aż trzech graczy opuściło mistrzowską ekipę Chicago Blackhawks, w tym dwukrotnie sięgnęli po nich Bruins. Spory ruch stał się faktem głównie dzięki roszadom na listach graczy zastrzeżonych, to znaczy gdy wskutek wybrania innego zawodnika taką przyjęto zasadę, kluby były zmuszone do ograniczania swoich protected list. Wybrany w drafcie gracz liczył się do puli zastrzeżonych hokeistów i tym samym należało kogoś z niej usunąć. W ten sposób dostępni stawali się całkiem pożądani zawodnicy i wśród nich znaleźli się wspomniany już Branko Horvat, Al Arbour czy Vic Hadfield. Oni wszyscy zmienili przy tej okazji barwy klubowe. Rok później zdecydowano się podwyższyć kwotę rekompensaty już do dwudziestu tysięcy dolarów, ale nie przeszkodziło to w niemal dziesięciu transakcjach. Najistotniejszym stała się ta, która w praktyce nie doszła jednak do skutku. To jest też jedna z ciekawostek. Wybierający z piątym numerem New York Rangers wymyślili sobie bowiem, że pozyskają z Maple Leafs niezwykle doświadczonego Berta Olmsteada. Nie było wielką tajemnicą, że widzieli w nim kandydata do objęcia po Dougu Harveyu, roli grającego szkoleniowca. Olmstead nie wyraził jednak zainteresowania przenosinami do Nowego Jorku i ogłosił zakończenie kariery. Choć do zmiany zdania próbowali go jeszcze przekonać Canadiens, proponując wykupienie od strażników. Olmstead był jednak, stał jednak przy swoim zdaniu i, i nie zmienił go, kończąc ostatecznie karierę.
W sześćdziesiątym czwartym roku było stosunkowo nudno niemal do końca draftowej zabawy. Wówczas jednak Jack Adams postanowił rozruszać nieco towarzystwo. Wymyślił sobie, by podebrać niedźwiadkom z Bostonu ich dwudziestodwuletniego bramkarza George'a Gardnera z myślą o tym, że stanie się partnerem innego młodziana, Rogera Croziera, współtworząc nowy duet golkiperów skrzydeł. Tym samym z listy chronionych zawodników Red Wings zniknął Terry Sawchuk, co natychmiast wykorzystali Toronto Maple Leafs. Sawchuk miał wówczas trzydzieści pięć lat, ale okazało się, że w weteranie zostało jeszcze sporo ikry. W kolejnym sezonie wespół z czterdziestoletnim Johnem Bowerem sięgnęli po Vezina Trophy, a trzy lata później już sam Terry Sawchuk świetnymi występami w play-off poprowadził liście do ostatniego w ich dotychczasowej historii Pucharu Stanleya. Idąc dalej, draft w sześćdziesiątym szóstym roku był szczególny nawet niekoniecznie ze względu na swój przebieg, ale głównie z uwagi na fakt, że stał się swoistym poligonem doświadczalnym przed planowanym na kolejny rok rozszerzeniem ligi i definitywnym, jak się miało już okazać, odejściem od idei Original Six. Z tego względu czterem drużynom, które kilka miesięcy wcześniej zagrały w play-off, pozwolono do listy osiemnastu zawodników z pola dopisać trzech bramkarzy. Najsłabsi w sezonie sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć mieli jeszcze korzystniejszy układ. Piąta po sezonie zasadniczym ekipa Bruins mogła zastrzec dziewiętnastu graczy z pola, a ostatni w tabeli Rangers nawet dwudziestu. Zwiększono również kwotę rekompensaty do trzydziestu tysięcy dolarów. Liczba trzech zastrzeżonych bramkarzy w kontekście nadchodzącego expansion draftu miała zapobiec utracie przez którykolwiek z klubów dwóch spośród trzech swoich najmocniejszych golkiperów w ciągu raptem roku. Tak bowiem stałoby się, gdyby przy chronieniu tylko dwóch bramkarzy w Intra-League Draft konkurencja podebrała drużynie teoretyczny numer trzy w bramce, a rok później stracili przy okazji rozszerzenia i możliwości chronienia tylko jednego bramkarza, także numer dwa na rzecz nowo powstałych drużyn. W sześćdziesiątym siódmym roku z uwagi na rozszerzenie ligi Intra-League Draft się nie odbył, a rok później udział w nim wzięło po raz pierwszy aż dwanaście zespołów. Pierwszy raz też zdarzyło się, że kluby porozumiały się w sprawie zostawienia któregokolwiek zawodnika poza listą chronionych, by umożliwić jego wybór konkretnej drużynie. Canadiens podjęli taką decyzję w sprawie Karola Vadnais, którego bardzo chcieli mieć w swoim składzie Oakland Seals. Jak wspominają ligowe kroniki, w zamian za tę uprzejmość Kalifornijczycy zrewanżowali się czymś podobnie miłym w kontekście draftu amatorów w latach siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy, czyli cztery pięć lat później. Oddali wówczas swoją pierwszą i drugą rundę za drugą rundę Habs. No, można widzieć, jak dużą uprzejmość tutaj zrobili. Co ciekawe jednak Canadiens z żadnego z tych wyborów nie skorzystali, oddając je przy okazji innych wymian.
Po rozszerzeniu N H L o sześć nowych drużyn Intra-League Draft wcale nie zyskał na atrakcyjności. Wymian co roku było po kilkanaście, to prawda, ale dotyczyły głównie graczy spoza podstawowego składu bądź weteranów, których kontrakty niespecjalnie kluby zamierzały chronić. Swoje dotychczasowe miejsce pracy zmienił przy tej okazji na przykład trzydziestodziewięcioletni Jacques Plante. Zdarzały się jednak także transakcje, które zdecydowanie mocniej wpłynęły na losy całej ligi. W sześćdziesiątym dziewiątym roku do Chicago przeniósł się niespełna dwudziestosześcioletni Tony Esposito, który chwilę wcześniej świętował w roli zmiennika zdobycie Pucharu Stanleya w Montrealu. Dopiero jednak przejście do Blackhawks sprawiło, że jego kariera nabrała rozpędu. On sam wystąpił na lodowiskach N H L niemal tysiąc razy, trzykrotnie sięgając po tytuł najlepszego bramkarza ligi i ostatecznie znajdując sobie miejsce w gronie stu najwybitniejszych hokeistów w historii całej N H L. Być może część z Was pamięta pierwszą z retrostacji, gdy opowiadałem o draftowych, za przeproszeniem, jajach, których autorem był legendarny menedżer Buffalo Sabres Punch Imlach. Musicie, musicie wiedzieć, że Imlach nie próżnował także w trakcie intra-league draftu. Bardzo mocno zresztą przywiązał się chyba do słowa intra i postanowił zabawić się z ligą, wykorzystując istniejący regulamin tego naboru. Rozpoczął w czwartej rundzie, wybierając gracza, którego sam wcześniej nie umieścił na liście chronionych zawodników szabel. Mowa o Dicku Duffie. Prawdziwe show rozpoczęło się jednak od piątej rundy i trwało przez dziewięć kolejnych wyborów, które były wyłącznie dokonywane przez Sabres. Do realizacji swojego pomysłu Imlach użył kontraktu trzydziestopięcioletniego Rega Fleminga, który ze względu na swój wiek oraz zawartą z klubem z Buffalo umowę nie był specjalnie interesującym kąskiem dla konkurencji. A gdyby nawet tak się stało, szable zyskałyby co najwyżej czterdzieści tysięcy dolarów rekompensaty, więc szczęście byłoby podwójne. Wykorzystując tenże kontrakt Rega Fleminga, Imlach pozyskał dla swojej drużyny Danny'ego Lawsona z North Stars, Roda Zana z Penguins, Toma Millera z Red Wings oraz Kena Murraya z Maple Leafs. Za każdym razem scenariusz wyglądał identycznie. Fleming lądował na liście graczy niechronionych, a Imlach sięgał po jednego z zawodników rywali, dostępnych jeszcze na rynku. W kolejnej rundzie wystawiał nowo pozyskanowe, nowo pozyskanego zawodnika, no nie miał nic do stracenia, odzyskałby co najwyżej zainwestowane czterdzieści tysięcy. Odzyskiwał Fleminga. W następnej wystawiał Fleminga i brał kolejnego z zawodników rywali. I tak do trzynastej rundy. Punch Imlach był zresztą bohaterem także wydarzeń z siedemdziesiątego czwartego roku. Intra-League Draft zaczął się zmieniać, konkurencja ze strony World Hockey Association wymuszała na właścicielach oraz menedżerach N H L nowe metody działania. Dochodziło do porozumień, które jednak nie zawsze były w smak ligowym rywalom. Tak też stało się w siedemdziesiątym czwartym właśnie wspominanym roku, gdy Golden Seals, Rangers oraz Bruins porozumiały się w sprawie wyboru przez tych pierwszych, czyli przez Foki, Jima Nelsona i zostawieniu na liście niechronionych Walta McKechniego.
Pomysłem było, by tego ostatniego wzięli sobie w ramach rekompensaty strażnicy i natychmiast oddali do Bruins w zamian za Dereka Sandersona. Wtedy zaprotestował Imlach, twierdząc, że Sabres mają prawo do najlepszego dostępnego na rynku zawodnika i jest nim na ten moment, czyli w momencie drugiego wyboru, McKechnie. Prezydent Clarence Campbell nie zgodził się na taki ruch szabel, twierdząc, że sprawa jest już przesądzona i obowiązuje porozumienie pomiędzy Seals, Rangers i Bruins. Powoływał się przy tym na przeddraftowe założenie, że jeden klub ma stracić tylko jednego zawodnika. Imlach próbował szukać wsparcia w gronie ligowych właścicieli, a gdy ci stanęli po stronie Campbella, menedżer Sabres ostentacyjnie odmówił dalszego udziału w drafcie. Na nikim nie zrobiło to jednak większego wrażenia. Draft został przeprowadzony, choć skończył się jedną rundą i pięcioma wyborami. Sabres, ciekawe, zdążyli w tym pięciowyborowym drafcie stracić jeszcze Rona Busniuka, a McKechnie, który był tutaj solą wokół Imlacha, dwa dni później i tak przeniósł się z Bostonu do Bostonu w zamian za Sandersona. Rok później Intra-League Draft odbył się po raz ostatni. Formuła wypracowana we wczesnych latach pięćdziesiątych mocno się już zestarzała i liga uznała, że czas pomyśleć o czymś nowym. Coś, co miało jakiś sens przy sześciu zespołach i mocno zamkniętej lidze oraz grupie dostępnych zawodników, stało się przeżytkiem w połowie lat siedemdziesiątych minionego stulecia. N H L pracowało już wówczas nad nowym rozwiązaniem, które nazwano Waiver Draft i które w ślad za szykującymi się porozumieniami z World Hockey Association oraz N H L P A miało się stać nowym rozwiązaniem na kolejne dziesięciolecia. Ale o tym innym razem. Dziękuję.